Moi drodzy, dzisiaj kolejna lekcja, już piąta, o szyku zdań. Aby to miało sens, to znaczy, abyście dobrze zrozumieli, w jaki sposób budować zdania w języku niemieckim, powinniście obejrzeć te lekcje po kolei. Więc jeśli ktokolwiek z Was nie obejrzał pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, to podsyłam Wam u góry, ale również w komentarzu linki do tych lekcji i warto, one są bardzo krótkie, więc warto obejrzeć wszystkie te lekcje po kolei, żeby to po prostu po ludzku miało sens. Dzisiaj będzie, bo ostatnio, a raczej przedostatnio, ostatnio tak, ostatnio było o pytaniu takim, to się nazywa pytanie o rozstrzygnięcie, bez sensu w ogóle, bo mało kto wie, o co chodzi. Chodziło ostatnio o to pytanie takie trzy. Czy zostajesz w domu, czy pójdziesz ze mną, czy zrobiłeś zakupy, czy zjadłaś kolację i tak dalej. To było ostatnio. Dzisiaj będzie również o pytaniach, tylko z zaimkami pytającymi. Ja to podzieliłam na takie mini trzy grupy. Zaimki pytające to są te wszystkie W-Fragen. Wie, wo, wohin, warum, was i tak dalej. I moi drodzy, pamiętajcie, że jeśli mówimy pytanie, to jest bardzo ważne, bo o tym będzie kiedyś, ale żebyście to rozróżnili, że jeśli budujecie pytanie, mówicie pytanie z tym zaimkiem którymś tam pytającym i nie ma zdania wprowadzającego, bo to jest inaczej, jak jest zdanie wprowadzające, to też będziemy ćwiczyć, bo jak jest zdanie wprowadzające, nie wiem, gdzie ona poszła, tak, to jest to zdanie wprowadzające nie wiem i dopiero gdzie ona poszła. To tam ta kolejność słów jest inna, tam jest tak zwany szyk przestawny. Mi chodzi o takie pytanie, gdzie ona poszła, zjadłaś, czy, dokąd idziecie, co robicie dzisiaj wieczorem, jak się czujesz i tak dalej. Czyli nie ma zdania wprowadzającego, jest tylko pytanie z użyciem zaimka któregoś tam pytającego. To wtedy ta kolejność słów wygląda tak, że jest zaimek pytający, czasownik, osoba i coś jeszcze, jeśli coś jeszcze w ogóle jest. Moi drodzy, jeśli ktokolwiek z Was chce, abym Wam wysłała, mam takie fajne, że tak powiem, ten szyk zdania mam rozpisany, więc jeśli chcecie, to napiszcie do mnie wiadomość prywatną, tylko nie komentarz, tylko wiadomość prywatną, to ja Wam mogę podesłać ten właśnie szyk, żebyście to już mieli tak fajnie wydrukowane lub możecie sobie to ładnie przepisać kolorystycznie.
Konkrety, konkretne na przykład pytania. Na przykład, kiedy zadaję pytanie, kiedy idziecie na zakupy, to zaimek pytający wann, czasownik odmieniony oczywiście do osoby. Wann geht ihr einkaufen? Wann geht ihr einkaufen? Albo co oni robią w sobotę? Zaimek pytający was, czasownik machen, oni, sie i mamy jeszcze słowo am Samstag. Was machen Sie am Samstag? Proste pytanie, gdzie jesteś? Wo bist du? Wo, zaimek pytający, czasownik bist i osoba du. Moi drodzy, jeśli mówimy zdania pytające w czasie przeszłym, jeśli Wy nie potraficie budować zdań w czasie przeszłym perfekt, podsyłam Wam również u góry i na dole lekcje ogólnodostępne o czasie przeszłym perfekt. I tutaj, moi drodzy, też na drugim miejscu jest czasownik, który odmieniamy. No, może wiecie, może nie. W czasie przeszłym perfekt odmieniamy czasownik posiłkowy albo haben, albo sein. Ale też ta kolejność słów jest taka, że na przykład dokąd pojechałeś? Wohin, teraz czasownik, ten posiłkowy akurat tutaj będzie sein, odmieniony do du, czyli wohin bist du gefahren? Albo was haben Sie gegessen? Co pani zjadła? Was i teraz musi być czasownik haben, osoba, sie i tutaj gegessen. Czyli to jest kolejna bardzo ważna wiadomość, że w czasie przeszłym perfekt też jest zaimek pytający, czasownik, który jest odmieniany, czyli posiłkowy, osoba, no i tam jest jeszcze ta klamra, że na końcu ten cały Partizip 2, ale jeśli nie wiecie, o czym mówię, obejrzyjcie lekcję o czasie przeszłym perfekt. Jest jeszcze jedna bardzo ważna wiadomość, bo mnóstwo osób tutaj robi błąd, mnóstwo, że czasami, tak, są takie kombinacje, że ten zaimek pytający jest jeszcze z jednym słowem. I to traktujemy jako razem całość, nie rozdzielamy, to musi być razem. Na przykład wie alt, wie groß, wie oft. Wie alt, czyli jak stary, to akurat mówimy w pytaniu, ile masz lat. Więc tu to musi być razem, to wie alt i dopiero czasownik, osoba. Na przykład wie alt bist du, ile masz lat? Albo wie groß bist du, czyli jak wysoki jesteś. I tutaj to wie plus przymiotnik razem, potem czasownik i dopiero osoba. Albo wie oft machst du Sport?
Jak często uprawiasz sport? To też o tym warto wiedzieć. I jeszcze, Boże, czas mi się kończy, nie zdążę. No nie zdążę. To może kolejnym razem. Do zobaczenia. Jest tutaj ograniczenie czasowe.